Witam serdecznie. Witam Ciebie. Dzisiaj praworządność. W szerokim aspekcie praworządność jest niczym innym jak przestrzeganiem prawa. Przestrzeganie prawa może być przez cały kraj, całe społeczeństwo, pewną grupę. Przestrzeganie również prawa może być osobiste, takie przez jedną osobę. I właśnie chcę, abyś się zastanowił, zastanowiła przez chwilę, czy twoje przestrzeganie prawa jest zgodne z tobą, z twoim sercem, z twoim sumieniem, z twoim odczuwaniem, z twoją duszą. Czy w codziennym życiu, w różnych sytuacjach przestrzegasz prawo? Czy wiesz o tym? Czy jesteś tego pewien, pewna? Bo może de facto jest tak, że ty myślisz, że przestrzegasz prawo, ale czasami go łamiesz. Łamiesz go świadomie lub nieświadomie. I to łamanie prawa może być niekoniecznie złe, bo normy, które są ustanowione odgórnie, mogą po prostu być niezgodne z tobą, z twoją naturą, osobowością, sumieniem, z twoim sercem, duszą. I wówczas zachowujesz się troszeczkę inaczej, naginasz to prawo, naciągasz je troszeczkę w jakąś stronę po to, aby czuć się lepiej, dobrze, aby wiedzieć, że postępujesz zgodnie z własnym sumieniem, ze swoim sercem, ze swoim odczuwaniem. Więc czym jest ta praworządność i to prawo? Czy tak naprawdę w życiu codziennym da się go przestrzegać, tego prawa cały czas, być cały czas praworządnym? To jest takie pytanie retoryczne, na które sobie sam, sama odpowiedz. A z drugiej strony możemy się zastanowić, zastanów się ty, czy prawa, które są ustanawiane, zatwierdzane, są zgodne właśnie z tym, co odczuwasz. Czy się zgadzasz na to wszystko? I nawet jeżeli przestrzegasz tego prawa wytyczonego przez polityków, rządy, przez najczęściej jakieś partie, organizacje, gdzie jesteś w jakiś sposób zapisany, zapisana, przynależysz do nich i czy wówczas je przestrzegasz, czy one się tobie podobają, te prawa, czy zgadzasz się z nimi? A może robisz tylko na pokaz i się zgadzasz zewnętrznie i robisz to, co wszyscy, a wewnętrznie czujesz taki bunt, taki jakby gwałt na twojej duszy, bo ona woła, ona nie chce robić tego, co jest ustanowione przez ludzi, bo ona widzi to wszystko z innego poziomu. Twoja dusza wie lepiej, twoja dusza wie najlepiej. I ona poprzez serce, poprzez twoje odczuwanie mówi do ciebie. Mówi ci, że to nie jest właściwe, to nie jest takie, jak powinno być, żeby nie powiedzieć, że to nie jest dobre lub że to jest złe, aczkolwiek zło i dobro w tym odczuwaniu duszy ma inne znaczenie niż to nasze ludzkie. Dlatego chcę, abyś dzisiaj zastanowił się, zastanowiła, czy rzeczywiście jesteś praworządny, czy postępujesz zgodnie z prawem i czy prawo, do którego się dopasowujesz, jest zgodne z tobą, z twoim sercem, sumieniem, umysłem, duszą. No i niech to zostanie w zasadzie dzisiaj w formie zapytania, w formie własnego przemyślenia, w formie, abyś odczuł całym sobą, całą sobą, abyś wiedział, wiedziała, że coś jest właściwe, czyli zgodne z tobą, czy nawet jest wtedy praworządne, czy twoje postępowanie jest takie właściwe, praworządne, czy jednak coś się w tym nie zgadza. Na ten moment dziękuję wszystkim za wysłuchanie, dziękuję Tobie, pozdrawiam Ciebie serdecznie. Gosia Król w imieniu Kolorowego Horyzontu i Przekazów Wszechświata. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.